Witam szanownych subskrybentów kanału Skydive Atmosfera. <clears throat> Witam po ponadtygodniowej przerwie w publikowaniu filmów. Tym razem to nie były żadne techniczne problemy, tylko po prostu było, była ostra robota, bo przyjechało dużo studentów i było dużo skakania. Ale już teraz troszkę się rozluźniło, więc nosi mnie, żeby coś nagrać. Tym bardziej, że wpadło w moje ręce coś ciekawego, co e, porusza wiele różnych aspektów, które splotły się w jedno zdarzenie, które doprowadziło do śmierci. Znowu kolejny raz moim źródłem będzie Parachutist, na pewno wielu z Was korzysta z tego fajnego źródła wiedzy. I tam w dziale e, raporty z incydentów, raporty z wypadków pojawił się opis wypadku śmiertelnego, w którym uczestniczył bardzo doświadczony skoczek. siedem tysięcy skoków, w ostatnim sezonie dwieście pięćdziesiąt skoków, w sporcie obecny przez trzydzieści sześć lat. Mężczyzna pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesięciosześcioletni, także trudno go jest posądzać o brawurę, o to, że jakieś tam wariactwa mu przyszły do głowy, natomiast nie żyje. Pokrótce jak doszło do, do samego, do samego wypadku. Skoczek miał według y, raportu świadków y, miał około dwa tysiące stóp, czyli około sześćset metrów wysokości, kiedy zawisnął na głównym spadochronie, po skoku w formacji, które nie zostało podane w raporcie, co to była za formacja, jaka była liczna. Natomiast y, wydaje się, że ta wysokość była ciutkę niska. Skoczek po otwarciu spadochronu miał jakąś awarię, która również przez świadków nie została dokładnie określona. Gwałtownie spadochron się kręcił. Można podejrzewać, że był to line twist. Trudno jest teraz powiedzieć, czym było ono spowodowane. Natomiast w dalszym efekcie tego skoczek w miarę sprawnie przystąpił do tego, żeby odczepić główną czaszę i tu nastąpił problem. Otóż kiedy mamy line twista, końcówki, końcówki kabli od, od tych żółtych kabli, końcówki, które zamykają nasze zamki trójpierścieniowe, te końcówki w różnej długości, ale przeważnie jest to taka długość, są schowane do kanalików, które są naszyte w taśmach nośnych. I obecnie od, od nowoczesnych spadochronach od dłuższego czasu można jako opcję zakupić sobie e, system anti-twist. Nie chodzi o to, że nie będzie twistów, tylko chodzi o to, że jest do środka włożony do taśmy nośnej, do tego kanalika jest włożony kawałek pancerza od Bowdena, który powoduje, że gdy mamy skręcenie taśm mocne, kiedy zaciskane są w środku te końcówki taśm, końcówki tych kabli, to ten system powoduje, że nie zwiększają się znacznie opory. Tutaj najprawdopodobniej opory się zwiększyły, trudno jednak jest powiedzieć jak bardzo. W każdym razie doszło do tego, że prawy zamek, a przypominam, że jak mamy uchwyt z prawej strony, to kabel, który prowadzi do prawego zamka trójpierścieniowego, jest dużo krótszy. W związku z tym też zazwyczaj z mniejszym oporem możemy go wyciągnąć. Natomiast kabel, który, który prowadzi do Lewego zamka prowadzi w części kołnierzowej, ma dość dużą drogę do pokonania i do tego nie wiadomo, jak dużo tego, tego kabla zostało zaciśniętego podczas Titleista. Koniec końców e, prawy zamek został zwolniony, lewy nie. Skoczek najprawdopodobniej użył więcej siły, co spowodowało, że nastąpiło uszkodzenie tego uchwytu. To jest już ciekawe, to jest kwestia, którą właśnie chciałbym teraz powolutku Wam powyjaśniać. Nie znalazłem na stronie producenta, to jest Jumpshack, Parachute Labs, nie znalazłem na, na tej stronie w ofercie metalowych uchwytów, taki jak ten. Mówi się, że to jest kształt D, że to jest uchwyt w kształcie litery D, jest metalowy. Natomiast tam taki uchwyt był zastosowany do zamków. Ten, to, to jest zwykły uchwyt, który jest zakończony zawleczką taką, jaka, jaka zamyka spadochron zapasowy. Natomiast tam zamiast jednego otworu, przez którego była przeprowadzona, przeprowadzona była, e, przeprowadzony był kabel, e, były dwa otwory i jeden długi kabel przeprowadzony, był jedna końcówka krótsza była prawa, druga końcówka dłuższa była lewa. Wydaje się, że to wszystko jest w porządku. Natomiast prowadzący dochodzenie egzaminator Rigger z ramienia F A A stwierdził, że najprawdopodobniej zabrakło tam połączenia zagniatanego, które utrzymuje te dwa kable w takiej pozycji. Musiałbym ten teraz rozpróć, ale przygotowałem z internetu, Wam ściągnąłem zdjęcie i wstawiłem, o co chodzi z tym zamocowaniem tych końcówek kabli. Prawdopodobnie, ponieważ tego nie było, do siła, którą przyłożył skoczek, wystarczyła, żeby zerwać osłonę, to tworzywo, które jest, bo to linka stalowa, ale linka stalowa jest dla zabezpieczenia, dla zabezpieczenia pętelki zamykającej pierścienie, ale również dlatego, żeby opory były mniejsze, kiedy to cięgno, cięgno sobie pracuje w, w pancerzu Bowdena, jest pokryte tworzywem sztucznym. W jednym, tam, tam akurat stosowane był teflonowe tworzywo, które jest jakoby lepsze, bo nie wymaga mm, smarowania, a najbardziej popularne są kable żółte. Ponieważ nie był odpowiednio, najprawdopodobniej nie były odpowiednio zabezpieczone te końcówki, to w momencie, kiedy przyłożył większą siłę skoczek, żeby to wyrwać, po prostu lewy kabel dalej pozostał w, w zamku, pozostał w, w, blokując pierścienie, a uchwyt metalowy został zerwany z całego tego, z całej tej linki, zrywając również pokrycie teflonowe ze stalowej linki. Trudno oczywiście jest powiedzieć, w którym momencie tego skoku to nastąpiło. Na pewno skoczek miał niezwykle mało czasu na podjęcie jakiejkolwiek reakcji, to, to jest moim zdaniem kluczowe.
I w tym momencie, kiedy zrywał ten, zerwał uchwyt, prawdopodobnie potem przystąpił do otwarcia zapasowego spadochronu. Nisko otworzył główny. Być może trochę zbyt długo bawił się z odczepianiem, być może zaskoczyło, każdego by zaskoczyło to, że się pociąga za uchwyt odczepiania głównej czaszy, a tymczasem uchwyt nam zostaje w ręku i jeden zamek jest ciągle zablokowany, ale tak się może zdarzyć. Zapasowy, który otworzył, otworzył zdecydowanie za nisko, na tyle wysoko, że można było dojść do wniosku, że on się otworzył na czysto, nie splątał się z tym spadochronem, który nad skoczkiem sobie powiewał. Natomiast na tyle, na tyle nisko, że tylko zeszła osłona z czaszy i skoczek uderzył w ziemię i zginął na miejscu. A dlaczego dla mnie, dlaczego akurat to jest dla mnie ciekawe? Dlaczego ten wypadek to nie jest to nic szczególnego, bo można by było powiedzieć. Bo tak, no nie miał automatu, tak? No to już zacznie się grupa zwolenników automatów powie, no tak, zginął, bo nie miał automatu. No poniekąd to jest prawda, ale moim zdaniem to nie, nie takie są przyczyny, nie, nie, powiedzmy, jest to, jest to jeden ze z współfaktorów, współczynników, które tam, tam brały udział, ale można powiedzieć dalej, no gdyby miał te zabezpieczenie anty-twist w taśmach, no to prawdopodobnie nie doszłoby do tego problemu i zrobiłby normalnie procedurę awaryjną, przeżyłby. Nie, nie miał tych końcówek, w związku z tym zginął. No też jest to, znowu zakrawa to na manipulację, ale też trochę jest w tym racji. Natomiast moim zdaniem fundamentalne było to, na jakiej wysokości ten skoczek otwiera swój główny spadochron, nie mając automatu w swoim sprzęcie. Co się dzieje w głowie takiego człowieka, który, który postanawia z tak dużym doświadczeniem, biorąc udział w formacjach, czyli nie możemy wiedzieć, czy nam ktoś nie przyłoży, czy ktoś nie spadnie nam na głowę i nie odbierze nam przytomności, szczególnie przy formacjach, kiedy budujemy coś w zależności od całej masy innych ludzi, mniejszej lub większej grupy, ale nieprzewidywalnych czynników, powinniśmy mieć dostępne zabezpieczenia. Można powiedzieć, że może skoczek oszczędza. Trudno jest powiedzieć, tutaj z tego tekstu, który jest w paraszutiście, wynika, że taśmy nośne pasowały do i prawdopodobnie były oryginalne do pokrowca Racer z dwa tysiące dwunastego roku. W związku z tym no, świeży sprzęt. To nie można powiedzieć, że skoczek oszczędzał na sprzęcie. To, że nie zamówił w tych taśmach, a było dostępne tych zabezpieczeń, to też jeszcze nic nie, nie determinuje, jeszcze nic nie, nie warunkuje. Ale splot tych wszystkich elementów okazał się dla niego być śmiertelny, pomimo tego doświadczenia, które miał. I teraz na czym by się skupić najbardziej? Jeżeli skupimy się na tym, żeby kupić automat i mieć automat, to moglibyśmy powiedzieć, dobra, to już mogę nie myśleć, nie musimy o tym w ogóle się zastanawiać. Gdybym miał automat, to automat by mu prawdopodobnie otworzył wyżej i prawdopodobnie nie doszłoby do, do e, wypadku śmiertelnego, byłby tylko to incydent, który gdzieś tam by prawdopodobnie zniknął, nie jest tak spektakularny, kiedy to, kiedy komuś dzieje się krzywda, dzieje się jakaś tragedia.
I to by mogło uciąć temat, ale, ale tego tematu wcale nie ucina, bo to nie chodzi o to, jaki, jaki feler sprzętowy wystąpił. Sprzęt spadochronowy można powiedzieć, że jest niemal doskonały technicznie. Tutaj no, nie ukrywam, że już kolejny raz opieram się o wypadek śmiertelny, w którym chodzi o pokrowce tej akurat marki, chodzi o racery, które są szczególne. Oni, oni podkreślają swoją szczególność i od, od lat podkreślają swoją szczególność. Między innymi właśnie to, że jako chyba jedni albo jedyni z nielicznych stosują inne kable do zamków niż pozostali producenci. Chwaląc się, że te ich, sam, ich kable są lepsze, bo nie wymagają serwisowania, nie wymagają mm, ich lubrykowania, żeby one chodziły sobie lekko w tych pancerzach. Być może faktycznie tak jest. Nie ukrywam, że akurat tych kwestii technologicznych, jak, jak się starzeje które tworzywo, nie jestem w stanie określić, co być może anonimowa gwiazda hejtu potraktować, że jestem jakimś tam byle jakim instruktorem, który nic nie wie. Natomiast ja wcale nie mówię, że wszystko wiem. Natomiast sobie lubię nad tym się pozastanawiać, bo o ile pamiętam, to kiedyś już były w przemyśle spadochronowym stosowane te czerwone kable. Czerwone kable zostały wycofane, ponieważ tworzywo sztuczne, które właśnie ochraniało linkę stalową, było po jakimś czasie coraz bardziej kruche. Były pęknięcia, które utrudniały pracę, blokowały lub doprowadzały do tego, że właśnie odłupywały się, odłupywały się fragmenty tego e, utlenionego tworzywa, które miało zabezpieczać. Nie wiem dokładnie, czy są takie same, natomiast rzeczywiście na stronie producenta zobaczyłem, że on się chwali tym, że używa innych kabli niż pozostali producenci, w związku z tym mamy odbierać, że są lepsze. W tym przypadku kluczowe moim zdaniem mogło być to, że właśnie nie było zabezpieczenia tego, nie było, nie były te kable na końcu zagniecione, co spowodowałoby o wiele większą ich wytrzymałość. Producent, według, według tego raportu, producent utrzymuje, że potrzeba minimum trzystu funtów, czyli około stu pięćdziesięciu kilogramów przyłożonej siły, żeby przesunąć uchwyt względem linki stalowej, która jest w nim zamocowana. No, sto pięćdziesiąt kilogramów jedną ręką trudno by było to zrobić. Dwiema rękoma w przypadku stresu, w przypadku adrenaliny jestem w stanie wierzyć, że można było to, można było to osiągnąć, ale nadal nie rozumiem, co kierowało producentem, żeby nie zabezpieczyć tego, bo to jest operacja, którą się po prostu robi jednym, jednym zaciskiem. Zaciska się to na, na końcu i tyle, jest to zabezpieczone. Próbuję skleić fakty i za, zastanowić się, dlaczego, dlaczego obecnie w ofercie producenta nie ma tych uchwytów, chociaż był użyty i to nie był stary pokrowiec. Może coś tam jednak w tym było technicznego, ale odsuńmy się na chwilę od kwestii technicznych.
I wróćmy do tego, co się dzieje u człowieka w głowie, kiedy skacze, kiedy skacze na formację, kiedy skacze z dużym doświadczeniem swoim i kiedy skacze na sprzęcie, który nie ma dostępnego obecnie podstawowego zabezpieczenia, jakim jest automat. Oczywiście w Stanach to nie jest wymagane, w Stanach można skakać bez automatu, w wielu krajach już to jest niemożliwe, ale to jest też kwestia tego, jak dokonamy wyboru. Ile sobie ten skoczek zostawił czasu na rozegranie wszystkich tych sytuacji, które go dopadły? Czy zawisnąwszy na sześciuset metrach, co jest cholernie nisko, weźmy, przyjmijmy, że na trzystu metrach nie powinniśmy już odczepiać się od głównej czaszy, bo jest za nisko. W związku z tym, a zawisł na głównej na trzystu. Akurat tutaj nie, nawet nie wiem, jaka to była awaria, czy to była awaria, w której były wszystkie komory napełnione i powiedzmy spadał sobie powoli, ale też weźmy pod uwagę, że miał spadochron, który był mocno obciążony, jeden, jeden, jeden do sześciu, jeden przecinek sześć do jednego miał obciążenie i spadochron sto trzydzieści pięć, więc raczej można by się spodziewać agresywnych reakcji tego spadochronu w przypadku nieprawidłowego napełnienia. Przy siedmiu tysiącach skoków można by się już tego spodziewać, że główny spadochron może troszeczkę być narowisty, kiedy coś będzie z nim nie w porządku. A więc od sześciuset metrów do trzystu metrów przy niektórych rodzajach awarii to będą prędkości, które pozostawiają nam trzysta metrów, czyli sześć sekund, może trochę więcej, na to, żeby wszystko rozegrać. Jeżeli mamy prostą awarię, wszystko w naszym sprzęcie działa prawidłowo, ok, ale akurat o czymś takim, że zjechał uchwyt z linki, jeszcze nie słyszałem, to znowu plus dla anonimowej gwiazdy, ale yy, to nie znaczy nic. Są inne awarie, których się możemy spodziewać. Mogą, może być zadzior na zakuciu taśmy nośnej, tam gdzie jest zamek trójpierścieniowy i o ten zadzior zahaczy tasiemka. Może być tak, że otwarcie jest na tyle mocne, że przewlecze się fragment tego żółtego kabla przez pierścień w taśmie i uniemożliwi się wyciągnięcie tego uchwytu i umożliwi się otwarcie zamków, ale na pewnej wysokości ryzyko splątania spadochronu przegrywa całkowicie z tym, że pewniakiem jest to, że przywalimy w ziemię. Szczególnie jeżeli mamy odczepioną jedną taśmę nośną. Jeżeli jest jedna taśma nośna odczepiona, to spadamy znowu z pełną prędkością, nie mamy automatu, czym prędzej powinien być otwarty zapasowy spadochron. Tutaj najprawdopodobniej doszło do małego zaburzenia upływu czasu. Ten skoczek podjął walkę z czymś, czego się nie spodziewał i w wyniku tej, w wyniku tej walki zagapił się, ale zagapił się też dlatego, że naprawdę nisko otworzył.
Skacząc obecnie z czterech tysięcy metrów, a czasami nieraz i wyżej, wydaje mi się, że pora, żebyśmy sobie trochę przeskalowali pewne kwestie związane z wypadkami, z awariami i z tym, na jakiej wysokości otwierać główny spadochron. Spadochrony, które mamy, są obecnie o wiele bardziej doskonałe niż te, które może było, były stosowane trzydzieści czterdzieści lat temu. Natomiast przepisy kształtowane były właśnie wtedy. Skakało się z mniejszej wysokości, skakało się na okrągłych spadochronach i uwaga, większość procedur, które były przygotowane dla okrągłych spadochronów, nie wymagała dużych wysokości, tak jak teraz, kiedy mamy spadochrony szybujące i musimy oczyścić przestrzeń nad głową, żeby otworzyć zapasowy spadochron. Tam można było podpierać się spadochronem zapasowym. W związku z tym i otwarcia głównej czaszy wtedy i teraz to są duże różnice. Chociaż teraz jest sprzęt doskonalszy, to jest przygotowany pod skoki z większych wysokości, jest to inny, agresywny bardziej sprzęt. W parze z tym powinno być konotowane w ludzkich umysłach, że trzeba to otworzyć wyżej, po to, żebyśmy mieli czas ewentualnie rozwiązać problem, który nastąpi. sześćset metrów, moim zdaniem, to ostre przegięcie pały. Niezależnie od liczby skoków, no rzeczywiście siedem tysięcy skoków przez trzydzieści sześć lat, no to jest to, jest to e, liczba, która e, u większości młodych skoczków wzbudzi niekłamany szacunek i niekłamany podziw. Natomiast skoki skokom są nierówne i trudno jest powiedzieć, jak ten skoczek sam był przygotowany do postępowania w sytuacjach awaryjnych, bo tutaj oczywiście los zweryfikował to wszystko na niekorzyść. Nie widzę żadnych powodów, żeby przy dopuszczanej wysokości na jakiejś strefie, która mówi na przykład, że powyżej tysiąca dwustu metrów to już traktujemy jako otwarcie wysokie, żeby korzystać z tego tysiąca dwustu metrów. W tym przypadku to, to by było drastyczne zwiększenie bezpieczeństwa. Oczywiście byłby ten człowiek o wiele bardziej, e, miałby więcej czasu na to, żeby się otrząsnąć z szoku, który był spowodowany awarią sprzętu. Bo spodziewamy się tego, że nam spadochron główny nas, nas zawiedzie, ale już nie spodziewamy się tego, że któraś z taśm nośnych nie zadziała. Nie spodziewamy się tego, że któraś, przepraszam, któryś z zamków taśm nośnych nie zadziała, że któryś, któreś z pierścieni będą zblokowane, albo że tasiemka będzie zatrzymana na jakimś zadzierzgnięciu, jakimś zadziorze metalowym na, na pierścieniu. Tego wszystkiego się nie spodziewamy. Spodziewamy się, że będzie sytuacja, której nas uczono nas na, podczas szkolenia podstawowego, że jest sytuacja, my wtedy reagujemy. Tak? Najczęściej robimy tylko jedno, czyli wyrywamy jeden uchwyt, potem wyrywamy drugi uchwyt i jesteśmy bezpieczni na spadochronie zapasowym. I w większości sytuacji tak jest, chociaż zobaczcie sami, że to jest dość niszowe. Już sama analiza wypadków i same to, co się dzieje na zapasowych, zobaczcie, jak o ile mniej tego wszystkiego jest. Jeżeli przyjmiemy, że raz na pięćset jest ratowanie, to naprawdę mamy niewiele materiału do badania, mamy niewiele materiału do obserwowania. To są przypadki szczególne.
Co chciałbym, żebyście wzięli pod wzgląd, kiedy, kiedy jest yy, taka właśnie awaria? Otóż zaufanie do sprzętu jest nam niewątpliwie potrzebne. Weźcie jednak pod uwagę, że zaufanie, zaufanie do sprzętu to głównie chodzi nam o spadochron zapasowy, który współpracuje z pokrowcem, w którym jest umieszczony. I te dwa elementy są testowane, te dwa elementy dostają certyfikację na to, żeby można było to wykorzystywać w skokach spadochronowych. Okazało się, okazało się, że słabym elementem tutaj akurat był główny i uchwyt do odczepiania, do, do rozłączania zamków trójpierścieniowych taśm nośnych głównego spadochronu. Tam nastąpiła jakaś, jakaś, jakaś lipa. Ale teraz pytanie do Was, skoczkowie. A kto z Was serwisuje swoje taśmy i serwisuje swoje zamki trójpierścieniowe? Kto wyciąga kable, sprawdza, jaki jest stan pętelek, czyści kable, żeby nie, żeby nie, żeby nie były brudne? Kto to wszystko robi, chociaż to jest zalecane dla każdego użytkownika w, w instrukcjach obsługi spadochronu. Nie robimy tego. Nie robimy tego, nie, nie przygotowujemy się na różnego rodzaju sytuacje, które mogą nastąpić. Po prostu yy, wydaje mi się, że zazwyczaj większość przez całą swoją karierę przejeżdża na jedynym podstawowym przygotowaniu, które było podstawowym przygotowaniem, które było przygotowaniem dla ucznia. Uczeń, jeżeli otwiera na wysokości tysiąc pięćset metrów i ma rozstrzygnąć swoje wątpliwości na temat głównego sprzętu na tysiącu metrów, to ten człowiek ma naprawdę czas. On nawet jak się chwilę zagapi w swoim postępowaniu, to jeszcze z tego może wybrnąć. Jeżeli mamy sześćset metrów, jeżeli mamy sześć sekund na to, żeby ocenić stan, stan czaszy, przystąpić do procedury awaryjnej, zostać zablokowanym na etapie procedury awaryjnej, bo zawiódł nam uchwyt do odczepiania, to zostaje nam bardzo niewiele sekund. Ten skoczek miał, gdyby otworzył wyżej spadochron, według, według badających tę te, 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 tę sytuację, najprawdopodobniej miałby czyste otwarcie zapasowego, pomimo tego, że na jednej taśmie cały czas był zamocowany spadochron. Ale pamiętajcie proszę, że na przykład kiedy jest postępowanie w, w podkowie, tam jest dobrodziejstwem, że spadochron jest zamocowany już tylko w jednym punkcie, bo prawdopodobieństwo splątania dramatycznie maleje. Podkowa między innymi dlatego traktowana jest jako taka niebezpieczna, że tam są przynajmniej dwa punkty, w których jest spadochron zamocowany do ciała skoczka i powoduje to, że łatwo może złapać spadochron zapasowy, który będzie startował. Tutaj niby mamy, jak na podkowy, mamy całkiem czystą sytuację, bo tylko jeden punkt podpięcia, natomiast skoczek dalej spada.
A więc tak. Znajomość, zrozumienie tego, jak są zbudowane zamki trójpierścieniowe, obsługa swojego własnego sprzętu. Nawet jeżeli macie sprzęt z wypożyczalni i to poproście, żebyście mogli w dniu, kiedy jest gorsza pogoda, usiąść z kimś, kto ma wystarczające kwalifikacje i popatrzeć sobie, porozbierać, pootwierać, pozamykać, pod, odłączyć spadochron, podłączyć go z powrotem, spróbować go na przykład rozplątać, splątać i rozplątać, poznawać swój sprzęt, jak on działa. Zostawiamy ten plecak, który mamy na plecach, który kosztuje nieraz ponad sześć tysięcy euro, zostawiamy go sobie jako taką kolorową zabawkę, którą ktoś ma serwisować co jakiś czas, czyli patrzcie w domyśle mechanik. Mechanik zrobił swoje, to ja biorę na plecy i zakładam. Nie. Mechanik zajmuje się ułożeniem zapasowego spadochronu i ewentualnym usunięciem wszystkich rzeczy, które napotkał na swojej drodze, które uważa za krytyczne albo wymagające naprawy i poprawy. Natomiast my sami musimy ten sprzęt oglądać, musimy zdawać sobie sprawę, co mamy na plecach i jak z tego korzystać. Nie możemy oczywiście ułożyć sobie zapasowego spadochronu. Też to zależy od, zależy od kraju, bo w niektórych krajach jest tak, że jeżeli macie licencję C i dwieście skoków, to możecie sobie sami ułożyć spadochron zapasowy. To nie jest aż tak restrykcyjnie poprowadzone we wszystkich krajach, ale na pewno możemy sobie ten zapasowy otworzyć i każdemu to polecam, żeby zrozumiał, jak sprzęt działa. Jeżeli ma swój spadochron, jeżeli doszło do przełożenia zapasowego spadochronu i mamy go zawieźć do mechanika, no to chociaż go otwórzcie, to chociaż do środka zajrzyjcie, co wy tam w środku macie. Dopiero, dopiero potem, kiedy to poglądacie, jak to wszystko funkcjonuje, zrozumiecie, pomacacie, to będziecie mieli większą świadomość tego, co macie na plecach i będziecie mieli też większe zaufanie do tego, co macie na plecach. Zobaczcie, siedem tysięcy skoków, cyfra wcale nic nie znaczy. Pozamiatało gościa bardzo proste zdarzenie, które miało nieprostą komplikację. Ale komplikacja w pracy zamków może pojawiać się w różnych momentach. Zwróćcie uwagę też, że możecie się, możecie nawet powinniście się jej spodziewać, kiedy macie backlog, kiedy jest zablokowana paczka, kiedy są małe siły na zamkach. Wtedy w tym momencie zamki mogą nie zadziałać, tym bardziej jeżeli nie będą serwisowane, bo zamki muszą być cały czas serwisowane. Co, co kilka miesięcy powinno się je otworzyć, powyginać, zobaczyć, czy za dużo się nazbierało metalowego brudu startego z metalowych kółek. To, to jest wasz sprzęt. Mam nadzieję, że wyciągnęliście z tego to, co chciałem, żebyście wyciągnęli, czyli raczej taką prewencję i myślenie o tym, że niektóre sytuacje awaryjne mogą nie być takie proste, jakbyście chcieli, żeby były, żeby zdać sobie sprawę, że cały czas ludzie kreślą własną krwią to, w jaki sposób kształtuje się bezpieczeństwo. A my możemy z tego czerpać, możemy z tego się uczyć. Można czasami zapłakać nad czyimś losem, ale prześliznął się w jakiś sposób człowiek przez furtkę życia i już go tu nie ma. Natomiast my możemy popatrzeć sobie, czy kiedyś, kiedy my będziemy mieli podobną sytuację, czyli zastanowimy się, na przykład nie zapytamy się riggera, słuchaj, a czy na tym uchwycie do otwierania zamków, do, który tutaj jest, to nie powinno być zakucia, które te linki dwie ze sobą mocuje? A może by było warto zapytać producenta, czy to nie jest jakiś, jakiś uszczerbek, a może powinno być inaczej.
Jest masa rzeczy, które może doprowadzić nas do śmierci. Jest masa rzeczy, które są y, poza naszą świadomością tego, co nas doprowadzi do, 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 do jakiejś katastrofy. Ale ignorowanie tego, co jest łatwe do zauważenia, ignorowanie tego, co jest w zakresie naszych możliwości, to jest frajerskie życie, to jest frajerskie y, prześlizgnięcie się przez coś, co powinniśmy ogarniać. Nie jesteśmy dziećmi, jesteśmy ludźmi dorosłymi, którzy uczą się kalkulować ryzyko. Uczcie się kalkulować ryzyko, uczcie się o sprzęcie, trenujcie, trenujcie sami, nie czekajcie, aż będą jacyś instruktorzy. Jak macie licencję, idźcie sobie potrenować, rozbierajcie czyjś sprzęt, może ktoś ma, pozwoli, żeby poukładać, uczcie się układania, kiedy jest zimowa pora. Coraz więcej wiedzy o sprzęcie to jest coś, co powoduje, że macie coraz większą świadomość. Mam tu jeszcze kilka innych y, opisanych fajnych incydentów, które nie zakończyły się na szczęście śmiercią, tylko poturbowaniem zdrowym. Ale jak to wszystko teraz y, trzasnę w tym jednym nagraniu, to będzie trochę za długie. Te następne chciałbym pozbierać pod kątem no, mojej krucjaty, którą prowadzę od lat, tego, żeby nie spieszyć się ze zmniejszaniem rozmiaru czaszy, że to nie tylko chodzi o problemy z lądowaniem i to, i to jest, na tym się kończy oczywiście, ale to nie tylko o to chodzi, chodzi o więcej rzeczy. Tutaj być może również pewne przeniesienie było, być może ten spadochron był za bardzo obciążony, chociaż przy siedmiu tysiącach skokach skoków nie możemy już mówić o tym, że ktoś sobie źle dobrał spadochron. To już rzeczywiście taki argument wychodzi. Dziękuję Wam serdecznie za dotarcie do końca. Patrzę na cyferki dwadzieścia pięć minut. Udało się w miarę sprawnie, ale nie tak sprawnie, jak nieraz mi się częściej udawało, ale nie odpuszczę, będę dalej Wam tutaj nawijał makaron na uszy, bo to są ciekawe rzeczy, warto o tym pomyśleć, warto to zrozumieć. Do usłyszenia, do zobaczenia na kanale Skydive Atmosfera. Dziękuję bardzo.